Drużyno, czuwaj! Zaczynamy grę. Będzie ona polegała na przekazywaniu sobie tej oto skrzyneczki od harcerza do harcerza. Wszelkie zasady gry, informacje oraz zadania znajdziecie właśnie w niej. Walczyć będziecie o koronę królów. Każdy działa w pojedynkę, indywidualnie, jednak pamiętajcie, że działacie dla ogólnego dobra zastępu. W skrzynce znajdują się trzy kartki papieru. Są tutaj zadania, ogólne informacje, w tym zasady oraz lista, o której też jest wspomniane w zadaniach. Kolejnym elementem jest mała skrzyneczka, gdzie będziecie wrzucać elementy z jednego z zadań, odpowiednio podpisane. Są też sznurki, jeden kawałeczek dla jednego harcerza oraz pendrive, na którym będziecie dokumentować również jedno z zadań. Bądźcie czujni oglądając ten filmik. Przypominam, że jeden sznureczek przypada na jednego harcerza. Skrzynkę przekazujcie sobie po sąsiedzku, tak aby odległość nie była problemem, oraz wiedzcie, że możecie ją mieć tylko 2 dni w swoim posiadaniu.